Cześć, witam Was w moim kolejnym filmie i dziś przychodzę do Was z filmem również o włosach. Z góry chciałabym Was przeprosić za mój głos i zapchany nos, ale jak chyba większość ludzi teraz jestem po prostu przeziębiona. A chciałam dla Was nagrać taki coś w stylu open box, żebyśmy razem zobaczyli, jak wyglądają właśnie te włosy, czy do mnie pasują i tak dalej, i tak dalej. Włosy otrzymałam z sklepu doczepiane kropka p l. Odezwała się do mnie pani, czy chciałabym je przetestować, a bardzo dużo słyszałam o nich, poza tym jest to polska firma, dlatego tym bardziej się zgodziłam. I ja wybrałam sobie zestaw czterdzieści pięć centymetrów, sto czterdzieści gram, kolor dwa, dwadzieścia dwa to jest średni blond i ja mam ten składający się z pięciu taśm, bo jest również dostępny, który składa się z siedmiu taśm. Przychodzi do nas tak opakowane. Wyciągamy sobie je górą, wkładamy potem dołem. Tak prezentują się same włosy. Są one bardzo, naprawdę bardzo miękkie. Pachną typowo, jak po prostu pachną sztuczne włosy. Są one ścięto na prost, czyli no jeżeli tak włosy nosicie, to w porządku, ale jeżeli nie, no to niestety trzeba iść do fryzjera lub jeżeli same jesteście fryzjerami, to po prostu je sobie tutaj trochę ścieniować na dole. Przychodzą zabezpieczone takimi właśnie gumeczkami. Te są bardzo, na razie póki co wydają się bardzo gęste, ja ich jeszcze nie rozpakowywałam. Są to włosy indyjskie, ponieważ właśnie one są podobno najbardziej zbliżone do naszych europejskich włosów. No to ja teraz to ściągnę i będziemy patrzeć, jak ten kolor, ale myślę, że będzie w porządku. Czyli przecinam te właśnie gumki i chyba po przecięciu już tych gumek nie będzie można tego już zwrócić. I oto nasz zestaw. Na żywo wydaje mi się, że jest identyczny. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w kamerze. <clears throat> Dwie taśmy na dwa. Tutaj. <clears throat> W ten sposób. I trzy taśmy na trzy. Nie ma właśnie tak, wiecie, strasznie dużo. <clears throat> To ja teraz je przyczepię i zobaczymy, jak będą na mnie wyglądały.
Od tyłu i na tył dam tą trójkę, ale <clears throat> ogólnie sama spinka klips jest taki dość solidny, bardzo mocno przymocowany. Prezentuję ja. Jeżeli chodzi o sam kolor, to myślę, że jest ok. Jak możecie właśnie zobaczyć, tak średnio się to układa właśnie na końcach, przez to, że one są tak ścięte na prosto, ale po prostu będę musiała je sobie ściąć, tak wiecie, wycieniować same końce. A same włosy w dotyku bardzo miłe. Troszkę one teraz wydaje mi się, że bardziej się świecą od moich naturalnych, no ale pewnie dlatego, że są po prostu w lepszej kondycji niż moje. Tylko że ja myślę, że z czasem, kiedy będziemy, będę je nosić i nosić, no to one też trochę stracą z tego błysku. Na początku trochę wylatuje tych włosów, muszę Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że, e, że przestaną wylatywać, że po prostu tylko na początku to, co ma wylecieć, to wyleci, a reszta zostanie. Jeżeli chciałybyście więcej poczytać na temat tych włosów, to ja oczywiście podlinkuję Wam te włosy i konkretnie model, który ja mam. W stronie również macie, gdzie pokazują dokładnie, jak wygląda każdy, każdy kolor. Wydaje mi się, że na takim filmie o wiele lepiej widać właśnie na, na zdjęciach. Jeżeli chcecie właśnie poczytać o tych włosach, to odsyłam Was do ich strony, ale myślę, że większość z Was zna już właśnie tą firmę i ja słyszałam o niej naprawdę same dobre rzeczy. Są bardzo rzetelni, włosy szybko do Was do, docierają. Można zamawiać próbniki. Wiem, że wiele osób zamawia właśnie próbniki, żeby dobrać sobie na miejscu kolor, ponieważ no jednak jeżeli ktoś ma jakiś tak, wiecie, ciężej, no to powinien takie rzeczy, takie rzeczy robić. Ja raczej nie potrzebuję, zobaczyłam, że ten średni blond e, będzie mi odpowiadał. No i wydaje mi się, że, że fajnie wygląda, że i tak inna, innego koloru nie mogłabym dobrać.
E, to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!